Mam jednego fleszyka, mogę wam zakładać gdzieś go.
Microphone muted. Microphone activated.
Scout na longu. Ej, może wyjdziemy do tego skauta.
Scout na longa jest, no.
Chodź Paweł do mnie.
Ja mogę dać za bramę za smoka, jak chcecie flesza.
Mida nie widzę nic na razie.
W środku jest.
Podjechał. Nice.
Dobrze.
Jeszcze jeden zamknął. Masz flash? Zaraz?
Nie wiem skąd on. Gdzie chcesz flesza?
Przez bramę.
Ja galo se podjadę.
Za bramę, mów kiedy. Koluj. Koluj.
Daj. Nie wchodzę bramę.
Ja na gali już. Możecie podchodzić.
Bez.
Pod iglu. Pod
AWP nie ma.
On heada dostał, wiesz?
iglu drugim.
On dostał heada.
Nie, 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 chyba nie. Ja mu dwa razy digla go trafiłem.
No.
Dwóch BS.
Lewo dwóch, bez.
Wychylają.
Bez beczki.
Dostał heada od ciebie? 54 w dwóch mu dałem z digla, kurwa.
25. On za grubą był.
Tak, mógł podejść po kołacha.
Tak. No albo do paki też, nie?
Zaraz CT czuję, że gina.
To ten z B.
Raczej przed B będzie.
Ładnie.
Jarosław!
Człowieku, ty nie wiesz, co to jest za forma.
Ale łatwo, ale łatwo.
Stary człowiek, a może ty po tych premierach chyba jakiś kurwa opór.
Łatwiutko, nie? A ja rzucam jedną. Dawaj, zajmujmy tego smoka, umiecie rzucać go na środek i pracujmy na tym środku, gale po fleszach. Dogadujmy się, mogę dać. Tylko
Ja dam Xboxa. Znaczy dam bramę.
Dodajcie dojazd mi dajcie.
bardziej gadajmy sobie freestyle'owo, co rzuć mi flesza, pomóż, złapmy.
Longa nie zajmują.
Długiej nie zajmują, chodźmy długą.
Ja dam smoka tą długą. Możesz wychylać Saju przed.
Dawaj.
Fleszuję za plecy raz.
B.
Ja dostaję długo.
B się nie ma.
Śmierdzi mi to, nie?
Tego smoku.
Dupcy strasznie, co?
O.
Smoku nie ma.
Na pewno?
Microphone muted. Microphone activated.
Przesiane zostało.
Przed długą chyba siedzą.
Muszę.
Scout okno.
Anarchia, zero, nice.
Leży.
Okno.
Wychodzę. Pit jest chyba.
Ja fleszuję za plecy raz.
Pit jest.
Jest piach, no.
Na biało.
Przestrzał, trzyma piach.
Przeszł, patrzę, patrzę, przeszł, jeden pit.
Trzymaj, trzymaj przestrzał. Piach cały czas.
Przeszł.
Za lipę.
Jeszcze pit.
Pita. Wybiegniecie z... Full gramy, czy co?
A, full.
Ula, no.
Podbiegniecie na szybko z dolnego, sfleszuję wam środek, szybkie 3-2B takie możemy zagrać.
Mhm.
Tak jest 1-6?
Tak, zasmokuj mi bramę, Saju.
Ja zamknę od B.
O, środek skraca. Dwóch środek skraca.
Dawaj, przyspieszmy.
A, dwóch środek dojechało.
Fleszuję raz.
Jeden ma 0.
Microphone muted.
Kazek Bobo, thank you for subscription, ziom.
Microphone activated.
A, mogłem ich.
40.
To nie był ten Rampley? Co 73 HP.
Możliwe.
<laughs>
Ile tam?
Daj.
Bo mówiłeś,
31 w trzech i 20 w dwóch, więc mi się złączyło to w jeden teamate.
Mateusz, mówiłeś, że AWP ma 0.
Microphone muted.
Daj boosta diabeł na tym,
Microphone activated.
Bo mi się, widzisz, ja dwóch jeden, trzy hity dostał, drugi dwa dam, no.
na ciemni. Słyszysz? Diabeł, boosta, boosta.
I mi się to połączyło w jeden, Paweł. Czyli minus 50 w sumie im dałem.
Dolny. A WP obita chyba.
Gdzie?
Może być dolny.
Zajmują długą.
Ta AWP jest na środku. Po lewej jest.
Dolny.
AWP dolny.
Będzie uciekał, AWP.
Może uciec. Gala, gala, gala jest.
Leży.
Gala pikuje cię z dolnego.
Po lewej.
Gala ci pikuje w tym smoku.
Leży gala.
Trzymam skrót długiej na razie.
Na spokojnie. Chcesz flesza diabeł na galę?
Długa leży.
Nice.
Dawaj.
Fleszuję.
Ja z Pago wchodzę, Pakę zostawiam.
Fleszuję mi da.
Nie ma, ja już szukam BS-a.
No. Box leży.
CT, co za kurwa ty.
I AWP został.
Drugi? Nie wiadomo. Trupa.
Przed B, przed B.
Nice.
Super.
Ja już picie.
Cofają z gali.
Do prawej może być jeszcze.
Ty tu na 3
Ja BS patrzę chwilę.
Ja
AWP, ty ładnie,
Ej,
podchodzę przy
ty.
bo ja jestem przed B w sumie.
ścianie.
Trzy armaty długo wchodzą.
Idź Chińczyk lepiej plecami, człowieku, zaraz, ty.
No, możecie podchodzić. Możecie podchodzić.
Daję smoka na razie.
<laughs> Możecie podchodzić trzy AWP.
Ja trzymam BS na razie.
Dajcie ciszy, dajcie ciszy. Poczekajcie, bo jestem przed B w sumie.
Dobra.
Cofnijcie do B możecie, nie?
Jest jeden środek.
Mimo można...
Fleszujmy raz.
Leży środek.
Fleszuję za plecy wam.
Rozbijam tego smoka.
Ej, ja mam B, ja mam B.
Biało.
No to ja cofam.
Cofka. Uważaj, mogą skrócić.
Jest.
Super, dawaj.
Ale jajca.
Od respem może, co?
A. Wiedzą. Mati, a gdzie ty jesteś?
Trup możecie mieć, ja trzymam CT. Ja
To nie, no nie ma, chodź tutaj, chodźcie, chodźcie, nie ma sensu tam iść.
Mati do CT jest.
Dolny może być, chodźcie. Gala wychylony po headzie, zero ma.
Nie, trupem
Dwóch gala.
No nie no.
mogliście iść, ty.
Dwóch mi pikuje, jeszcze jeden. Zero ma. Zeskoczył CT. Nice.
Nie no, mogliście normalnie przez ten, przez trupę.
Dobrze. No ta, no ale jakby tam mogli być w sumie, no.
Ale mogli trupa skrócić, no.
Ale nic nie przyszło, mam teraz. Od teraz patrzę.
Dobra.
Może mogą kontaktować, nie?
Wypadł mi flash, Jarek, uważaj.
<laughs>
Dolny, dolny tupnął, dolny tupnął.
Dolny, wyjechał środek jeden.
Flashuję przed ciebie dolny.
Uważaj
Jeszcze, jeszcze.
Do gali teraz mogą.
górny, uważaj górny.
Smok. Mogą przechodzić do B wam.
Jak, wchodzą czy nie?
Chowaj się.
Halo?
Tak, tak, tak.
Okno, bramę nie macie. Okno raczej wam macie.
Ale wojna, jeden mit jeszcze.
Dobrze.
Okno, okno.
Okno jeszcze. Ja do tunelu idę.
Przed tym oknem?
Tunel jeden.
Ta.
Jest przed B, przed bramą jest, przed bramą jest.
Nie jesteś.
I tunel las, tunel.
Pago go
A bomba?
Wychodzi.
ma.
A bomba gdzie jest?
Chodzi? Uuu.
Tam będzie dobra wojna, ej.
Jaro, może iść na galę.
Damy radę, będzie zajebiście, ty.
Czuję.
Wyszedł za niebieską.
Fleszuję.
Za niebieską leży.
O, ze smoka dostałem.
Fleszuję raz.
Jest git, nie wyszli jeszcze. Teraz mogą wychodzić.
Skróciłem trupę.
Wyszedł, znajduję go.
Leży.
No.
Jeszcze za niebieską uważaj, wiesz?
0 HP ma.
No za niebieską może być jeszcze jeden.
Nie powinno być za niebieską.
Gala mogła wejść, czy nie?
Mogła, mogła.
Środek wyszedł jeden, zabijam go.
Mid jeden.
I gala dwóch.
Gala.
Środek.
Trzech środek. Jeszcze środek masz. I mid.
Zajebiście.
Skurwy syn.
Gdzie?
Środek, środek. Wrócił na środek.
Chodzi na pełnej.
Okay. Ja się
Przepuściłem go, wiesz?
O kurwa.
chowam na długiej, no ja też.
Zostaw mnie jest jak coś.
<laughs> Ale fleszyk to...
Dobrze, Jaro, że nie strzelałeś na tym flashu.
No.
Tak.
Dawaj Mateusz, pokaż mi, co potrafisz. Oj, dawaj, dawaj go, dawaj go.
Top mid jeden. Flashuję mi, uważaj flash.
Dolny biało zabiłem?
Jeden dolny jeszcze.
Tak.
Mida nie widzę. Raczej Mati dolny powtafali.
Nice.
Jest w ciemi, siedzi, siedzi.
Jest ciemnia.
To tam niebieski tak leci. Matej. <laughs>
DJ Abeł.
Chodzą wam?
Jarek, piękny bait.
A, coś wchodzi.
I obity las.
Gala, gala, gala. Na lagach wpierdala się.
Na hita, na pistol.
Aj!
Pistol?
A.
Jest, jest.
Nie ma paki, nie?
Ty, ale go sierwi.
Dobrze. Biega?
Stoi wcelowany.
Super.
Leży górny, ja mam 0. Spierdalam pomarańczowy do górnego.
Ale pech.
Jeśli przeżyje, to przeżyje.
Ale pech.
Jestem blisko w razie czego.
Bez cisza na razie.
Długa czysta. Ze smoka na galę daje.
Gala, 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 gala.
Tak, przyszedł galę. I po headzie chyba, nie wiem czy nie.
Dobrze. Tylko jeden, tylko jeden, nie, tylko jeden.
Więcej?
Nie ma czasu, nie?
Ma.
Nie, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
A, profesura. Profesura.
Jarek, czyli gram jeszcze jednego po tym. Ostrzegam cię.
Gramy.
Zamknę ich pewor chyba, wiesz?
Fleszuję do lewej.
On już do...
Też.
Jeszcze jeden po skaucie chyba.
Przeszedł?
Rampa, rampa, rampa już. Mam rampę.
Długa zostało coś, czy raczej nie?
Tak, długa.
Tak, długa i lato. Rampa leży.
Już go mam, już go mam.
Jeszcze jest auto, auto, auto.
Ja go pikuję od razu.
Mateusz go ma.
Plecy go masz.
O cię, panie, ty!
Nice.
A jak się przestraszył, że się tak odwrócił, jak na bindzie jakimś.
Microphone muted. Microphone activated.
Ładnie.
Oj, oj, oj. Ale meczyk, ty.
No tak mógł być łatwy, ale nie wiem, co się stało.
No ale no Maty, próbowałeś tutaj coś.
No ja wiem, co się stało. Saju Jagina. <laughs> No, idę się zabić, no, no.
Nie, idę się zabić. <laughs> Bo ja gdzieś w trakcie rundy to było party.
Microphone muted.
Kot.
No to...
Pago to jest kot.
Przekazałem mu informację, że tam smok.
Straszny kot. Nieokrzesana małpa.
Może plan był dobry, bo tam ich długo na radarze w sumie widziałeś.
Ale pozytywnie, oczywiście. Dobra, dawaj, zakręc.
Trzy.
Co, jeszcze jednego gramy?
Microphone activated.
No, do przegranej, nie?
Zakręcaj tam, ta, dawaj. Lecimy. Dawaj, kręć, kręć.
Go.
No nie ma Izaka? Izak co z nim?
To strasznie długo się szuka tych meczy ostatnio, coś nie?